Łapa, jeszcze nie. Ugryził się. Dobra. I zobaczymy. Chwila prawdy teraz. Czy odpali. No i miodzio. No i już znowu. No dawaj.
Ugryź, nie, nie. Czekaj, jeszcze wpuszczę ugryzę. Ja już go wpuszczę.
Dobra. Super, Władek, brawo. Hej, Lena. Siemka, Lena.
Trzeci pasażer.
Trzeci pasażer, no. Władziuś, nie zapinaj się jeszcze.
Okej. A,
O tym powerbanku sobie przypomniałem.
ale
Dobra. Dzisiaj Polonez prawdopodobnie zrobi ostatni kurs jako van. Ostatni raz z ugryziem pewnie. No i ostatni raz z tym drewnem. A krecika chyba tutaj przymocujemy.
Co?
Nie widzę e, tego powerbanka tam.
To krzyknij do mamy, żeby ci go dała. O. Dobra, ty to leć stąd. Już. Wypadł. Idź. Szyba się z nią niestety przyblokowała. Jest? Dobra. To siadaj, Władziuś, zapinaj pas. Dobrze. I teraz poczekaj. Tego powerbanka musimy podpiąć od razu. Bo mi telefon pada. Hmm? Jest?
Ma siedemdziesiąt cztery procent.
No to super. To jest akurat bardzo dobrze. Proszę, gościu. Czekaj, a klucze? Dobra, mam.
Jakby coś tak ktoś ci napisał.
Co?
Nie, nie wiem.
A, dobrze, to ja sobie tam później będę odpisywał.
Tu to ładowanie jeszcze świeci, niestety. Cicho, cicho, ugryzie. Dzisiaj, Wadziuś, już jak wrócimy, to wyjmiemy te wszystkie maty tam z tyłu, odkurzymy Poldka, umyjemy, dobra?
No. Hmm.
No i chciałbym, żebyś dużo ty robił, dobra?
Hmm.
Ułożymy fotele tak, jak powinny być, dobra?
Hmm.
Jeszcze musimy teraz do mamy zadzwonić, jak mama będzie w sklepie, żeby nam spróbowała kupić yy, plaka, żeby go jeszcze wyplakować.
Hmm. Hmm.
O, patrz, jaki fajny Raptor, widzisz?
No. No widziałem go ten wczoraj wieczorem.
Fajny. Bardzo fajny.
Widziałem go wczoraj wieczorem.
Tak? No ty to masz oko do takich dobrych samochodów, nie?
Hmm.
Cicho, u. Ciszej, ugryź. Szczeka mi za uchem. Normalnie.
Mercedesik.
Mercedes, no. C L A, tak się nazywa ten model.
A patrz, jaka tu B M K stoi.
Gdzie?
Niebiesko tam.
A, to jest trójka, no. Trójka w M-pakiecie.
Hmm.
Ze spoilerem, widzisz, na klapie.
No.
I to chyba jakaś trzysta trzydzieści strzela. trzysta trzydzieści i.
Hmm.
O, jedzie takie Daihatsu. Widzisz, jak ostatnio widziałeś tam gdzieś, jak jechaliśmy.
Mm. Mm.
Takie, co podobne było do Mini.
Mm.
Cicho, ugryź. Co za gość.
Mm.
A wyciągamy Mazdę dzisiaj?
Możemy.
Ale ładnie jedzie.
No.
Damian się postarał, no nie?
No. Trzy, cztery.
I... A! Dobra, Władziuniu, tutaj możesz sobie skończyć.
Dobra.
Oho, już się... Już skacze w powietrze prawie. No i gicior. Ty go wypuszczasz? Dobra.
Ugryź, chodź, chodź.
Tamtędy, tamtędy ugryź.
Ugryź.
A, czekaj, bo tutaj podwinął trochę to zabezpieczenie.
To jeszcze tam przecież.
Dobra.
Ja tam do góry na ten.
Dobrze, dobrze, no masz rację. Dobra, Władziu, dzisiaj go odkurzamy, składamy fotele.
Wadziuś, jedną rękawiczkę twoją mam, a druga to nie wiem, gdzie może być.
Tego mogę trochę już wycisnąć.
Dobra, ale weź sobie tą drugą rękawiczkę znajdź, bo może jest z tamtej strony za fotelem. O, i dwuja idzie, bardzo ładnie. Superowo. Jest?
Nie wiem. Tu jest ten
Gdzieś się znajdzie, nie martw się.
Jest.
No to super. Masz?
No to.
No.
Patrz.
Dawaj. Super. Już masz dwie tutaj. Ugryzio! Ugryź! Dobra, słabo mi tu ostrość idzie. Jak go dotkniesz z tyłu, to on od razu skoczy. Wiesz? No dotknij go i zobaczysz, jak skoczy od razu. Patrz. Pyk. No, leć. O. Widziałeś? <laughs> On ci nic nie zrobi, nie bój się. Wadziunio, lecimy. Weź go może z drogi, bo wiesz, jak tutaj ktoś wjedzie, to może sobie coś uszkodzić. Rzuć tam na tą, na tą kubkę. Dobra, tu też może być. Wołaj ugryzia. Super.
Czekaj.
A nie, poczekaj, jeszcze się z nim przejdziemy.
A tylko muszę mi to założyć trochę drewno.
Dobra.
Ugryź, chodź. Ugryź.
Ugryź. Może by jeszcze jedną dwóję zrobił, nie? Ach. Widzisz, dobrze w garażu trzymać, bo tam jest chłodniutko.
Hmm.
O, sam sobie zamknął?
Nie. Machnął ogonem i zamknął.
Git. Dobrze się zamknęła?
Nie, właśnie.
To patrz, można... O, wtedy najpierw sobie docisnąć jakoś. Zamyka się to czy nie? Bez sensu teraz z tymi korkami, nie?
Hmm.
No ale dobra.
Lepiej było jakby jak się odkręca i sam korek w butelce.
No. A wiesz, po co to jest robione?
Dlaczego?
Po to, żeby ten korek się nie gubił, no i żeby nie lądował gdzieś w środowisku. Żeby nie zaśmiecał. O, kolejny, patrz. Teraz ty tego dotknij i zobaczysz, jak poleci. Dawaj, no. Dotknij go, tak. Pyk, jeszcze, popchnij go tak. Jeszcze raz.
Nie.
Patrz. Widzisz?
Sam pan.
No, poleciał. Chodź, Wadziunio.
To są wilki?
Słucham?
A to są wilki?
Yy, podobno kiedyś były tu widziane. Ja nie widziałem. Ale nie musisz się bać. Dobra, to teraz już, Wadziuś, pakuj ugryzia, zamykaj wszystko. Dobra, to pomogę ci.
A, rękawiczki.
Te twoje, no to bierz. Tą szczotkę schowałeś?
Tak.
Jeszcze raz. Okej, pakuj się, baby.
Choć nie, dzisiaj nie wypiliśmy całej.
No, dzisiaj coś nam słabo idzie z tą wodą. Ale dobra, jeszcze wypijemy. Dobra, zapinaj się, ziomeczku. Dobra. Proszę bardzo.
Dobra.
Palimy potworka.
Cicho.
Jeszcze ci ślinił koszulkę.
Aloesem mi posmarował, nie?
Mhm. Na koszulkę trochę. Co to jest?
Ćma.
Ona coś robi?
Nic coś. Idź sobie ćma, idź.
Mm.
Dobra, Wadziu, tutaj możesz skończyć. No i gitarka.
No.
Dobra, Wadziuniu. Cyk. Idziemy zmienić portki, no nie? I buty. Chodź, Uguś. A ty, Władziuniuś, jeszcze po drodze weź ten, y, tą podstawkę tam, tam gdzie leżała, dobra? Super.
Chodź, stary.